Jak coś, to ja ci mogę w miarę robić, bo jest dosyć dynamiczny, więc żebyś się skupił tylko na tym. Mniej więcej tam kiedy będziesz chciał, bo ja sobie go
Za nami na parking na Hubską, pod komisariat. Za nami.
Dzień dobry panu. Ruch drogowy Wrocław, interwencja nagrywana.
Gdzie jest prawo jazdy?
Prawo jazdy?
O, takie bajki to nie nam. To i tak dzisiaj prawo jazdy byłoby zatrzymane, a i tak są, będą przekroczone punkty. Powodzenia. Karta pobytu jest, koniec kariery. A mandaty też będą wysokie. To nie jest tor wyścigowy, to nie jest zabawka. Brak uprawnień trzydzieści tysięcy.
Za brak uprawnień dzisiaj wniosek do sądu będzie kierowany. Jeżeli pan faktycznie te uprawnienia posiada i to prawo jazdy, to na komisariat będzie pan musiał na krzyki podjechać e, i wtedy pokazać ten dokument, e, jeżeli faktycznie jest. No a jeżeli nie, no to
Chyba że jest polskie.
no jeżeli, jeżeli jest, to, to tu się pan przy, prześlizgnie na to, ale i tak będzie zatrzymane w Polsce, nie będzie można jeździć, bo punkty będą przekroczone. Natomiast jeżeli pan nie ma, no to sąd nałoży karę administracyjną do trzydziestu tysięcy. Nie? E, dobra, e, jeżeli chodzi tak, prędkość pierwsza, siedemdziesiąt jeden na, tu mamy pięćdziesiąt, e, to jest raz, czyli prędkość. Dwa, wyprzedzanie bezpośrednio przed lub na przejściu dla pieszych, gdzie ruch nie jest kierowany. Dwa. Jedzie pan lewym pasem, wyprzedza pan inne samochody, tak? Przejeżdżanie obok e, pojazdu, który porusza się w tym samym kierunku, wyprzedzanie, jest to jako manewr wyprzedzania.
Jeszcze zobaczę na skrzyżowaniu.
E, jeszcze zobaczymy, czy nie było manewru wyprzedzania na skrzyżowaniu, to jest kolejne wykroczenie. E, I coś jeszcze?
Linia ciągła, nieużywanie kierunkowskazów.
Tak. No.
Linia ciągła sto złotych dwa punkty, buspas sto złotych pięć punktów, nieużywanie kierunkowskazów dwieście złotych punktów karnych cztery, wyprzedzanie bezpośrednio przed przejściem na przejściu tysiąc pięćset i piętnaście, na skrzyżowaniu tysiąc złotych i dziesięć, ale to jeszcze sprawdzę. I prędkość dwadzieścia jeden przekroczona, czyli trzysta złotych i pięć.
I prędkość, czyli trzysta i pięć punktów.
I